Siemano, z tej strony Mati i dzisiaj gramy w CS:GO z... Halo, halo, jesteś? O.
Oskarem, dobry.
No i sobie wiem, że trochę nie nagrywałem, bo po prostu było tak mi gorąco. Czekajcie, o coś mi się... O Jezu, już sorry. Coś mi kliknąłem przez przypadek, nie to co chciałem. Kurde! <laughs> A i właśnie, zapraszam was na mojego Discorda AWP. O kurde, no właśnie. Jak dołączycie, to będziemy mogli sobie czasem pograć, coś tam sobie, nie wiem. Kurde, nie grałem dawno. Też. Aha, no, nie grałem dawno, ale no szybciutko otwieramy to. Dzisiaj sobie gramy oczywiście rankę dzika. Jak oczywiście jakieś gówno nam się trafia. Najważniejsze, że nie blast, no. TV. Nie wiem, jakiś Mr. Pulpit. O, <laughs> ho, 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 ale ruszyłem szybko. Kapilar, dobra. Boże, nigdy ja lubię... W ogóle dajcie znać, czy byście chcieli mieć na przykład AWP Dragon Lore. A ty jak tam tobie idzie, Oski? Coś tam weź, pogadaj.
No dobrze, dobrze.
Boże, się tak zesrał. Nie, on chyba nie wiem, co on robi. Kurde, no co jest?
Dobra, znowu! O nie, nie, nie. Kurde.
Boże święty, jestem tragiczny.
No poczekam na niego. Abordaż!
Dobra, leży.
No.
W końcu.
A, no.
Ja pierdzielę, no.
Kamikadze.
Dobra, ale mamy już rage'a. Dobra, siadła mu. Boże. Nie wiedziałem, że z digla mu walnę.
O, mam 4. Kurczę. Nie no, jak ja mu zaraz dupnę Hiroshima. Dobra.
Ej, czaisz, że gościu stał w miejscu i do mnie nawet nie strzelał?
No. Jakie dziwne. Odklejka.
Chłopie, na nim byłem, mógł mnie tak łatwo zabić. O, ho, ho, ho. Tak to się robi.
Ole mu... O Jezu, to było Big Brain Time.
Dobra, ile ty masz fragów? Aha, chłop ma 12 już. No, łatwo z tym. Kasujemy, kasujemy, nie ma, nie pozwalamy. Boże, jak on to...
Kurde, kamikadze mi dał.
Dobra, nieważne. Aha, dobra.
O, WP.
Dobra, siedzi.
Masz to WP. Ale mu siadło. Kolejna WP, nice. O ty, o nie, teraz to masz.
O, Dominator walaj! Dobra, siedzi. Siedzi mu znowu hedzik, co jest?
Jesień z dupy średniowiecza.
Co? Jak?
O ty chamie.
Nie no, z Galika to akurat łatwo. Muszę przyznać.
No. Chodź tu. O, to ale mu siadło.
O nie!
Let's go.
Aha, on 4 razy mnie trafił, a ja go tylko 3. Ale mieliśmy prawie tak samo wynik, jakby.
Dobra, z noża.
No siad, niech mu siądzie to. No ja wiedziałem, że on tu wychyli. Dobra, leży frajer.
Nie no.
Dobra.
Chodź tu, czekam tu na ciebie.
Dobra, leży. Kurde! Ja to mam dzisiaj akurat farta. Same hedziki prawie siadają.
Ha, łatwo. O, AWP, boom.
W ogóle ładny kałaszek.
O ty.
O, ho, ho!
Kurde, brytole.
Tak to się robi. Co prawda, moja ranga to...
No.
No, Silver 1.
O ty. Nice.
No nie no, no co on robi?
Nie, nie mam. Bot dominator?
Dzikus. No, ale to jest ten gracz, to jest gracz, a nie bot.
Ja ci dam. O.
Nie nabierz się, bo po prostu...
Jakieś burpo.
Aha, wierzę, że my właśnie wygraliśmy, bo... Nie, przegraliśmy, bo nie dołączyła osoba, nie. No. <laughs> Dobra, to robimy krótkie cięcie i widzimy się już, jak nam znajdzie kolejną gierkę.
Jezu.
Dobra, już jesteśmy. Zmiana planów, będziecie widzieli wszystko, cały proces. Musimy trochę was zanudzić. Proszę bardzo.
O, ale ładnie.
Dance, dance, dance.
Co to jest? Zdalny sterowany okręt Zalew Missouri? Nie, to nie.
O Jezu, mam takie naklejki. To, co to jest? Co to za O, nie, Dasta 2, nie, nie chcemy.
Nie, nie.
Dobra, posłuchajcie tego dźwięku. Aj, za cicho był. W ogóle może live'ik dzisiaj wsiądzie. Na kanale będzie.
Wszystko to robiłem.
CS:GO, jak będzie chciał kapitan Oskar, oczywiście chciał zagrać na live'iku, to tak z godzinkę, nie wiem, meczyk lub dwa sobie zagramy. A i powiedz, jak będzie już to. Kurde. Patrzcie, patrzcie. Oj, nie to. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. AWP, wbijajcie. Adminy są.
Co to jest? Co to jest? Co to? A to nieważne. Dobra, lepiej wróćmy do CS:GO. Akademia Taktyczna Mateunia! Dzisiaj będziemy walić smoka na A.
A Mati też może będę miał psa wreszcie.
Od kiedy?
No już niedługo, bo już mi mam zrobiony płot. Więc już może będzie.
Aha. Dobra, trzeba se...
Robisz cięcia?
Co?
Robisz cięcia?
Nie, Oskarek, my tutaj wszystko na żywo.
Nie?
Nie. Dobra, patrzcie, jak będę mieć klucze, to sobie otworzymy może na odcinku.
Takie takie.
Widzicie? To, chociaż gdyby mi chociaż to, albo to siadło, to bym był zadowolony, albo nawet już to. Nie jest taki zły w sumie ten kałach. Ale mam fajnego, mi się bardzo podoba ten mój. Gdzie on jest? O ten. To jest jak akacz elitarny, on jest niby ten niebieski, ale był warty chyba z 20 zł. I to jeszcze nawet nie jest fabrycznie nowy. Easy for us. Dobra, nieważne. Oj, coś będzie długo nam dzisiaj szukać. Nie, co ja zrobiłem? Czekaj, co ja miałem przed tym? Co miałem zamiast tego założone?
Dobra, Google.
To. Co tam będziesz szukał już?
Francuskie pancerniki albo krążowniki może.
No tak średnio bym powiedział, tutaj mi mecze poszło ostatnio, widzicie. O, akceptuj, akceptuj, Miraż, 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 Miraż!
O, jest, jest.
Miraż!
Jest!
Dobra, rozwalamy ich, taktyka, rush B, I'm Russian, bro.
Zagrać mam rush E.
Okej, Deagle na początek. Ale szkoda, że nie mam gracza, bym mu walnął chętnie hedzika.
Chodź, o, Gail. Nice.
Ej, bo tu oni mają bota tak w ogóle, który się kręci po prostu. Oj, dobra, siadło mi. W sensie jemu.
O, ty chamie.
Niech wie, że jestem wcelowany. Widzicie, na shifcie jesteście wcelowani.
Gdzie on jest? Nie mam gracza.
No bo nie ma, bo oni są tylko we dwóch.
Kurde, no. Strzelam śmietniki.
Ej, zaraz będzie znowu tak, że będziemy tylko... Wiesz, my znowu i będzie...
Ja nauczę się grać rush E.
Ciekawe dlaczego... W sumie trochę szkoda, ale mogłyby być tutaj Negewy jeszcze. Na tych rozgrywkach takich...
Mhm.
A mogę walnąć.
Jaki ten pistolecik ma kaliber? Jakoś 380 mm chociaż.
Nie no, pewnie jakoś 5 pewnie.
Chodź tu, kurde.
Całego gracza nie. O, dobra.
Ale mówiłem w tyłek bolca. <laughs> Ale to tak z noża tak pięknie mu weszło po prostu.
Ha?
Dobra, jeszcze raz.
Ej, cześć, co mój robił? On spadł. On mi tylko nic nie robi.
Ej, no! Kurde! O, dobra, już są gracze. Dobra, rozpoczynamy giereczkę.
Łatwo.
Ohoho! Wróg fioletowy, dobra.
Ty myślisz, że o tobie zapomniałem, bro? Nie no, ale to było ten.
Kolego, no. Czemu wyszedłeś tak? Kolego, dlaczego jesteś taki głupi? Dlaczego on się tak wychylił, że po prostu nie miał już niczego? Aha. Zdjął mnie.
Z noża mnie próbuje.
Aha, czyli ja z tym wróg Fingan, co jest w przeciwnej drużynie, to ja już grałem, bo go mam wyciszonego. Wiesz?
Aha.
Ja już z nim na 100% grałem, skoro jest wyciszony. Ej, no czarny, zdechnij.
No. Dopiero się tylko... Jest AWP, błagam. Jest AWP, udało mi się, no.
No zdechnij! Nie!
Mi lepiej, wiesz co.
Kurde! Nie, no nie, no jestem za... Dobra, kup defa, defa, defa i flesze.
Dobra, wyposażenie.
Def i. Dobra, kupił defa, dobra. Kupiłeś defa, Oskar.
No, co miałem niby? Nie?
Dobra. Dobra, chodź ze mną, chodź ze mną, chodź na okno, chodź okno, chodź okno.
Dobra. Window.
Op. Dobra, chodź tu, chodź na window, chodź na okno i chodź tu. Tam się ustaw.
Idę, idę, idę.
Ci kliknąłem, gdzie się masz ustawić.
Kurde, przełaź tam. Idę, idę, idę.
Ustaw się tam w rogu, żebyś widział tego, pałac.
Jestem.
Dobra, bomba A, idź na A.
Gdzie pałac?
Idź A, idź A, idź A.
O kurde, widziałem go. O. My eye.
No kurde, no wy się pchacie tu, kurde, tylu ich. Macie go?
No, już nie mam go na rampie.
Zdjęliście tam? Dobra. Hej! No kto do mnie strzelił? Skąd? Connect.
Z łącznik, łącz. No kurde, przełaź tam.
Connect, connect.
No co ty robisz?
Uciekaj! Pilnujcie paki, pilnujcie paki. Dżungla, dżungla, dżungla.
Dobra.
Oski, masz go na dżungli. Tak, tu i po lewej jest dżungla. Tu po lewej jak jest okno, tu jest dżungla.
Aha.
Dawaj, brawo, jeszcze jeden, jeszcze jeden, dobrze, Oski.
A to...
Przeładuj, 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 przeładuj.
Gdzie jeden? A gdzie drugi? O!
Aha.
Jezu, gdy nie, to jest chamskie, gdy przeładowuję.
No ja wiem, to jest najgorsze. Dobra, spokojnie, pistoletówki się...
Так, давайте
Dobra, tak,
Ja sobie...
синий
Wycisz czat, wycisz czat.
dobra, zamknij mordek idzie.
Wycisz czat po prostu.
Czekaj, to najpierw wyposażenie.
Dobra, Deagle Challenge, Deagle Challenge.
Dobra.
Widzowie.
Czekaj, jak się wyciszało?
Taba przytrzymujesz, prawy przycisk myszy i u góry masz takie coś jak taka ikonka głośnika, którą...
Dobra, mamy już, mamy już.
O, dobra. Dobra, lecimy.
Dobra.
Dobra, ale to zwaliłem.
Yeah. Stary dobry CS.
<laughs> Co ty, ile masz lat? 30? No kurde, coś nie mogę wskoczyć.
Nie. Czekaj.
HB.
Na B, na B.
Rush B, guys.
Raz i.
A no tak, zapomniałem.
Dobra, niech go ten.
Ej, co mnie chcą wyrzucić?
No, no.
F2. Nie, mam jakiś odklejony.
A ja jestem na B.
O Jezu! Zapomniałem o tej miejscówie! Short, short, shorta, masz shorta.
No już nie da rady.
Uciekaj, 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 sejwuj, sejwuj broń sobie. Dobra, zdechniesz.
A kur...
Dobra, Oskar, teraz jeszcze...
No dobra, chociaż jednego zabiłem.
Dobra, pijemy kolę.
Tak.
Dobra, ja już jestem odpalony, wypiłem kolę. Dobra, ja gram eko, kupię defa i granaty. Ej, stać cię na coś jeszcze?
Dobra, ten i ten. Dobra.
A nie, nie stać cię, dobra.
Ej, ktoś ma skina FBI.
No. No co?
A my Brytole.
No tak, bo możesz sobie otworzyć skrzynię z agentami.
No.
Są tam, tam i...
Kurde, no, aha. Pomści mnie.
Dobra, idę po broń. Kurde! Ja tam nic nie widzę. Gdzie? Aha, tam, jaki debil ze mnie. Dobra, sorry, sorry, bro. Po prostu nie miałem... Dobra, mam to gdzieś, kupuję tą AWP, kupuję. Wywalę się co prawda za zero, ale no. Ej, Oski?
Hmm?
A dobra, w sumie to już nic. Dobra, ja lecę AWP-ką.
Dobra.
Ej, bo tu gościu gra z autoszmaty.
Kurde, dobrze.
Wiesz? W naszym teamie jest autoszmata jedna.
Mhm.
To mamy dobrze w sumie.
O.
Gdzie?
Ej, co za ham? Ej, bo connect, connect.
Gdzie? Kto tu nawala? No co? Ej, no... Jakim cudem ona wychodzi i mnie zdejmuje nagle? Hiplant!
No co jest? No co on robi?
No jest, wiesz co naprawdę.
Ej, no co tu się odwaliło? Przecież widział, że plantuje. Czemu go nie zdjął?
No, nie doje pani mózgową.
Proszę nie przeklinać.
No ale no, co ma być?
To dzieci będą oglądały. To dzieci oglądają, kolego.
Dzieci.
Dobra, kupuję P250. I SSG. Ja to ma chodź, Oski, na okno, okno, idziesz? A idziesz, chodź tu, chodź.
No jestem, jestem.
Chodź. Umiesz tam skoczyć?
No jasne.
Na midzie? Mid! Weź powiedz, a nie, bo ty też masz wyciszony. Dobra. Walę tutaj flesza i ja przechodzę, uciekam.
Tylko
Dobra, uciekamy. Ej! Co? Co? Że co?
nas przeszedł przez ten.
Ha, wskoczył sobie tutaj. Dobra, oglądamy Oskiego. Dobra, Oskar kampi. Wychodzi, idzie, patrzy się. Rozgląda, konekta ma. Wchodzisz, wchodzisz, wchodzisz! Lewa, lewo! Dobrze! Co on robi?
A.
Co on robi? Jaka faza? Oskar, jest teraz z tobą wywiad. Skąd masz taką dobrą fazę?
No czekaj.
Pijesz jakąś, nie wiem, energola?
Nie wiem.
Ej, weź tam patrz konekta. O, tutaj te drzwi.
Dzisiaj piłem dużo coli.
Lewo, lewo. O, i tutaj patrz, tam te drzwi. O, no. Czy jak nie będzie i szedł ktoś.
Mhm. Pilnujemy bomby.
No. Masz go! Dobra! Co jest?
No!
Brawo! Brawa ci bije. Uratowałeś nas. Ugrałeś gierkę.
Dziękuję, dziękuję.
Dobra. Ja lecę Russian Tactic. Chyba. A właśnie, kupię sobie Zeusa. Czemu by nie, co? Aha, chłop ma moją AWP chyba.
7, 7.
Tak w ogóle.
O, Mati Rush?
Co? Ale skąd mnie zabił? Zobacz, idź tam na rampę, rampa, rampa. Lewo. Jak? Powiedz mi, jakim cudem on się tam dostał już?
Nie wiem. Co nie?
Co?
Ku! No co za...
Nie wywalamy go. Niech sobie awczy.
To mam gdzieś, to jego strata. To on przez niego przegramy i przez niego on sobie sam dostanie bana. No kurde, no kto walnął tego flesza?
Mhm. Nie ja. A nie, proszę, proszę.
Albo zostanę.
Zejdź ze mnie, no chamie, blokuj.
Skąd?
No, co za... Wróg fioletowy, no. Mati, Mati.
No super! Jak ja grałem z takiej broni, że nawet nie miałem już jak ugrać. Dobra, jakoś nie wiem, coś mi słabo idzie. Dobra, digla kupię sobie i flesza. Dobra, i to tyle. Jaki jest w ogóle taki najmniej możliwy zadany damage? Jaki to jest?
Idź, idź, idź. Nie wiem, czy... Na tym się nie znam.
Dobra, ktoś go zabił. No kurde, gościu mnie blokuje. Ja myślę, że to Beoski.
No, możliwe. Dobra, idziemy.
Nie, na midzie są.
Tam idzie, idę, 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 idę.
No nie, no mid. No idź, powoli. Nie. O, ja ci wywalił.
Aha.
Dobra, zmiana stron.
Teraz my Ruscy.
Tak.
Znaczy, przepraszam, Sowieci.
Dobra, no to gdzieś kupuję sobie tek.
O, mam pakę.
Ja kupuję sobie teka i flesza. Daj mi pakę, mogę, czy nie? Jestem za tobą.
Jest sprawa tu, dobra.
Oskar! Patrzcie, widzowie, jak Oskar się obraca. Okej, już ci daję, okej. Jeszcze chwila, jestem w połowie. Który to?
Na pewno nie ja. On pewno.
Dostał po jaja. No idźcie, ja pierdzielę.
Proszę, proszę.
Aha, jak mi... Dobra. Aha, już wiem, dlaczego mnie zabił, bo pewien gracz, ten H coś tam, mi zadał Dima.
Okej, Oskar ciśnie, ma bombę.
Gdzie on jest?
Na szorcie chyba jeden był. <laughs> Ole spray! Po co ci bomba teraz w łapie?
Przeładować.
Aj.
Aha. Nie dość, że strzelam, to jeszcze no.
Jakbyś... Oj.
Dobra, kałach. Aha, na nic mnie więcej nie stać.
Ja sobie kupiłem SSG i TK i Smoke'a. Nie wiem po co mi. A w ogóle nie wiem, ale mam wrażenie, jakby jeden kurde tam od nich z drużyny miał jakiegoś, nie wiem, jakieś cheaty. Kurde, nie wiem.
No.
Ten Dark to nagle, nie wiem, się skądś pojawia? No właśnie! Aha, kolej, tylko że to teraz ten Finnigan czy coś na midzie jest. Nie wychylaj, nie wychylaj, nie wychylaj, zostań, nie pikuj.
Mhm.
Oni sami podejdą.
O, oho. Dwóch.
Dobra. To byłoby na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał.
Mam nadzieję, że wam się podobało.
Zostawcie lajka i suba. I do zobaczenia.
Z dzwoneczkiem.
<laughs> Tak, z dzwoneczkiem. No elo.